Cześć, moi drodzy, mówię do Was jako dietetyk, który na co dzień dużo pracuje z dziećmi, z młodzieżą, również z dziećmi dotkniętymi anoreksją. Mówię do Was jako trener relacji Family Lab, gdzie na co dzień pracuję z rodzicami, z nauczycielami, jak się dogadywać z dziećmi. Mówię wreszcie do Was jako rodzic dwóch synów, sześcio- i dwunastoletniego i mówię do Was jako człowiek, który bardzo często prowadzi zajęcia dla dzieci i młodzieży w szkołach. Kurczę, widziałem najnowsze dane, które są, są łatwo dostępne. Mamy najwyższą ilość prób samobójczych wśród dzieci i młodzieży w historii, a już byliśmy w czołówce Europy. I wiecie co? To jest tylko i wyłącznie nasza odpowiedzialność, dorosłych. Musimy posypać głowę popiołem i zastanowić się, co my robimy aż tak źle, że nasze kochane dzieci, nasza młodzież nie chce dłużej żyć. Jak musi być beznadziejnie, że młodzi nie chcą żyć.